Hej, cześć, witajcie, z tej strony VITOR YT. Dzisiaj jesteśmy w drugim odcinku ze City Skylines. I tak, nie ogarnąłem tego mostu. Chociaż próbowałem. Ale nie udało mi się tego zrobić. Zrobił mi się tu jeden wielki kanion i trochę lipnie to wyszło, bym <laughs> powiedział. A więc wolałem tego nie ruszać, nie pogarszać jeszcze bardziej tego. I na razie niech to w ten sposób będzie. W przyszłości pewnie to ja zmienię trochę. I tak, dzisiaj zaczniemy robić, raczej skończymy robić centrum naszego miasta. A więc bez przedłużania zaczynam kończyć to miasto. Dzisiaj pewnie skończymy to miasto. Za badyle są. No jeszcze jakieś badyle mam tutaj niepoukładane, no ale trudno. To się jeszcze ogarnie. W sensie tu będą budynki, a więc ich tu nie będzie zbyt dużo. Też to staram się robić w miarę symetrycznie, jak widzicie. I trochę mi wychodzi, trochę nie. Jak widzieliście, zrobiłem też specjalną playlistę do tej gry. Z Brawl Starsa nie robiłem playlisty, bo nie umiałem jeszcze. Teraz trochę więcej się nauczyłem rzeczy, bo mam gamingowy drugi kanał, na którym też troszkę eksperymentowałem, można powiedzieć, na tych filmach z montażem ich. Na razie tu robię drogi, wodę i takie rzeczy to na razie nie będę tutaj ciągnął. Pociągnę takie rzeczy pewnie albo w tym, albo w następnym odcinku. Wydaje mi się, że w następnym odcinku takie rzeczy bym zrobił. Trochę tutaj tak niesymetrycznie trochę to wyszło, ale dobra. Coś takiego na razie niech tu będzie.
Ja ogólnie zrobię te drogi i zaraz się widzimy, jak ja je skończę. Jak widzicie, trochę zrobiłem tych dróg w moim mieście, będą po prostu w centrum, o tak. To będzie mniej więcej centrum zrobione. I teraz tak, zrobimy rejon mieszkalny. Głównie tu gdzieś będzie rejon mieszkalny. Nad autostradą chyba nie będę robił tu, gdzie są pociągi. Z takiego powodu, że to będzie trochę za głośno dla nich. Dla tych oczywiście ludzi. I też nie będzie tyle tych połamanych drzew, dlatego że tu, gdzie są te drzewa, będą po prostu domy i sklepy. Całego raczej nie będę robił w ten sposób rejonu, bo też będzie rejon biurowy, żeby mieli gdzie pracować. No i też będę musiał robić jakieś takie dzielnice. Robił jeszcze dzielnicę przemysłową, ale już wam mówiłem, gdzie ona będzie dokładnie. Nie jest to zbytnio całkiem symetrycznie, tak jak chciałem, ale na razie powinno wystarczyć. W przyszłości pewnie się to pozmienia. Live może będą z tej gry. Coś tam kiedyś wspominaliście o live'ach, pamiętam. A więc z tej gry, jak będziecie chcieli, to też będą live'y. Ale nie tylko z tej gry, bo teraz już lepiej wiem, jak streamować na YouTubie. OBS-a już mam bardziej przystosowanego do streamowania. Nie jak kiedyś. Bo kiedyś nie miałem w ogóle OBS-a przystosowanego do robienia streamów, ja w ogóle w OBS-ie nie nagrywałem. Chyba to nawet może to <laughs> pamiętacie, że tu włączałem nagrywanie ekranu i to tyle. Bo dla mnie było to najwygodniejsze, chociaż OBS jest dla mnie trochę wygodniejszy, jak się dowiedziałem, jak w ogóle używać ten program do nagrywania.
To mniej więcej tak będzie zrobione w tej części. W następnej części mamy tak. Platforma startowa będzie też w naszym mieście. Ja tu mam parę ciekawych modyfikacji. Do tego typu wieżowce, ale to nie jest wszystko, zaraz wam pokażę coś delikatnie większego, ile to znajdę. To są te bloki, to nie. O, to jest to. To będę chciał postawić w naszym mieście. W naszym centrum. Niech tutaj sobie to stoi. Będzie taki największy wieżowiec w naszym mieście. No i tak, rejon mieszkalny. No i tak. Zaznaczymy sobie ten sposób. Dobra, coś takiego. Coś takiego. Bo chcę też, żeby tych mieszkańców troszkę było w naszym mieście. Dobra. I rejon handlowy też by się przydał. Może w tym odcinku pociągnę tą wodę, ale tylko do tego miasta. I tak będę musiał to, pewnie to zrobię poza odcinkiem, bo zrobię screena do miniatury. Prawdopodobnie. Rejon biurowy. Rejon biurowy będzie gdzieś tutaj. W naszym mieście też były biura, bo oni narzekają, że później nie mają gdzie pracować. Dobra. W taki sposób będzie to zrobione. I teraz tak, obszar przemysłowy będę chciał tu podzielić za tą rzeką. Albo tutaj. To też jest fajne miejsce. Dobra, ja zrobię to tutaj.
Połączę sobie coś takiego. Będzie rejon jakiś taki przemysłowo lotniczy, <laughs> można powiedzieć. Tutaj gdzieś będę robił jakieś... Będę gdzieś pobierał raczej woda, więc... Na razie tu nic nie będę robił za bardzo. Ale dobra, zrobię tu przemysł w tym miejscu. Troszkę taka skarpa tu powstała. Niezbyt to będzie wyglądać symetrycznie. No niezbyt jest to symetrycznie, ale okej. Jest jak jest. Dobra, teraz zrobimy tu dzielnicę przemysłową. Tylko przemysłową, bo to ma być sam przemysł i nic więcej. A, nie pociągnę teraz tu przemysłu, bo bym chciał tu poprowadzić specjalną drogę, przy której będziemy robić elektrownię atomową, żeśmy mieli prąd. Coś mniej więcej takiego. A z tej strony będzie lotnisko. One dużo miejsca zajmuje, ale bym chciał tak typowo koło drogi, koło autostrady, że to widać było, że jest jakieś lotnisko. Tu pociągnę do końca tą autostradę jeszcze. W ten sposób. Okej. I to połączymy sobie z tym. Nie wiem czemu takim łukiem, ale dobra, niech będzie.
Nie wiem, co w tej grze jest z tymi łukami, ale gra ciągle daje jakieś łuki, okej. Jaki to jest przejazd taki za szlabanem, okej. Taki, no niemały przejazd kolejowy, bo na autostradzie. Teraz tak, tu będzie wjazd również na autostradę gdzieś. Albo nie, zróbmy na obwodnicę. Żeby nie mieli za łatwo. Tu zrobię coś takiego. Też jest szlaban. Albo i nie ma. A nie, jest. Nie, nie ma. W takich małych drogach nie ma, no to trzeba będzie uważać. I zróbmy tutaj w tej dzielnicy jakieś takie rzeczy. Jakąś policję. Nie wiem, to połączymy z miastem w ten sposób. Zróbmy tu krzyżówkę. Taką. I dodamy tu sobie jakieś szkoły. Pociągnę to jeszcze gdzieś. Tutaj to będzie jakiś mini wiadukt. Taki naprawdę śmieszny, bo ktoś będzie jechał 300 na godzinę, wyleci w powietrze i wpadnie do wody, a więc to jest specjalny wiadukt, żeby nie dawać ludziom mandatów. Moje przepisy genialne są. Po co dawać ludziom mandat, skoro może wlecieć od razu do wody? Będzie jechał za szybko. Autobusy na razie nie. To też bym dodał gdzieś tu do centrum naszego. No to jest dosyć małe w porównaniu do tamtego. Stadion. Stadion by się gdzieś tu przydał. To będzie i stadion. O.
Coś takiego dookoła stadionu taka droga. Oczywiście jak to u mnie <laughs> musi być coś źle i nierówno, ale dobra, nie chcę mi się też tego niszczyć. Sorry za cięcie, ale pobiera mi się gra do prawdopodobnie nowej serii na kanale i muszę robić co jakiś czas cięcia, żeby ona mi się nie zaczęła na nowo, w sensie, żeby się na nowo nie pobierać jej. W grę gram na Steamie, pobieram grę na Steamie i ona mi się po prostu wyłącza pobieranie, ale trudno. Mi się wyłączy, nie muszę na nowo pobierać. On a tym bardziej, że waży swoje 100 giga. Ćwierkacz mnie wkurza. Często, jak macie zbudowane miasto, później ten ćwierkacz wam ciągle wyskakuje. I bym chciał też tu zrobić jakiś taki duży przejazd. Taki duży wiadukt raczej. Coś takiego, o. Temu ćwierkaczowi bym najchętniej te pióra wyrwał. Tak jak praktycznie każdy gracz, go nie lubię. A i możecie napisać w komentarzach, czy chcecie może streamy z tej gry na kanale. Jak będziecie chcieli, no to nagram i streama na tym kanale z tej gry. Ale musicie to ogólnie chcieć streama. Połączę tak, żeby tu jakichś korków później nie było. Bezsensownych. Takimi oto innymi drogami i krzyżówkami.
Teraz tu bym ogarnął jakieś wysypiska śmieci. Mam pomysł. Zrobię coś takiego. Tu ogólnie zrobię tam dzielnicę taką. Coś takiego. Coś takiego, dobra. Taki dosyć ostry wiadukt, znaczy podjazd, ale to nic. Będą śmietniska. Na razie mówię z tej gry, ale jeszcze w sumie możecie sobie wybrać. Ja wam dam może ankietę, albo napiszę w opisie, z jakich gier po prostu mam. Mogę nagrać dla was streamy. I z linku w opisie napiszecie w komentarzach, jaką grę wybieracie z tych gier, które wymieniłem. Które mam raczej kupione i pobrane, bo pewnie byście wybrali takie gry, <laughs> które by mi się na moim kompie pobierały z miesiąc, a więc mówię o takim streamie może jeszcze w tym tygodniu. Myślę, że w takim miejscu możemy dać jakieś cmentarze. Genialne miejsce na cmentarze widzowie wybrałem. Kto normalny wybiera miejsce na wysypisku śmieci dla cmentarzy, to ja nie wiem, ale to no wysypiska śmieci oraz cmentarze. Dla tych głąbów jeszcze muszę tu dać szkoły, bo oni... Te szkoły niekoniecznie mają duży zasięg. No i też straże pożarne i tego typu rzeczy bym tu dodał. Jeszcze bardziej tu pociągnę. Dodam jakiś szpital, straż pożarną oraz policję. Więc raczej w tym odcinku z City Skylines to było na tyle. A więc trzymajcie się, subskrybujcie i cześć.